Cześć wszystkim, z tej strony Aurora i dzisiaj chciałam porozmawiać o wszystkich nowościach w patchu 10 do gry Equinox Homecoming. Poruszę także tematy z patcha 9, który był dość mały i właściwie zawierał tylko hotfixy, a także rzeczy, które zostały pominięte w patchnotach. I od razu od tego sobie zaczniemy, czyli od nowego sklepu, jaki mamy w głównym mieście i znajduje się on w głównej stajni. Z nowych przedmiotów, jakie mamy tutaj dostępne, są to owijki w różnych kolorach. Ten sklep został właściwie dodany już w patchu 8, ale tak jak na początku powiedziałam, nie był on z jakiegoś powodu opisany w patchnotach i po prostu nagrywając filmik o patchu 8 przegapiłam ten fakt. Automatycznie przez to, że mamy nowy sklep, dostaliśmy także nową frakcję, która nazywa się Alderwood Equestrians. Podbijając sobie u nich reputację, wykonując weekly questy, a także daily delivery, możemy umożliwić sobie właśnie kupienie na przykład tych owijek. Z nowości już w patchu 10 nasza sekcja kompendium została zupełnie przebudowana i mamy takie kategorie jak na przykład Official Races, gdzie możemy zobaczyć nasze wyniki w wyścigach, a także zakładkę Tutorials, która aktualnie na ten moment jest pusta, ale zapewne zostanie rozbudowana w przyszłości. Najciekawszą rzeczą, która właściwie wpadła mi w oko w patchu 10, jest to, że gdy wejdziemy w interakcję z tablicą do wyścigu, mamy teraz opcję Switch Horse. I dlatego właśnie zaczęłam ten odcinek w stajni przy koniu fryzyjskim, ponieważ zastanawiam się, czy nie jest to już przygotowanie pod dodanie nowych koni. Bardzo bym chciała, żeby Equinox już dodał kolejne konie, które możemy zakupić i bardzo mnie to cieszy, że już jakby przygotowują pod to grunt. A jeśli chodzi o jeszcze zakładkę kompendium, to pewnie zauważyliście, że zniknęły tam weekly questy. Otóż weekly questy zostały przeniesione do naszego telefonu do zakładki Tasks. Tutaj mamy wszystkie aktualnie questy dostępne, czyli 4, tak jak było w poprzedniej zakładce, a także to, co jest fajne, to pokazuje nam, ile już zrobiliśmy w tym tygodniu questów. Ja ich też nigdy nie liczyłam i zawsze się zastanawiałam, ile w sumie ich jest, a teraz już wiem, że jest ich 30. Fajną wizualnie zmianą też jest to, że gdy karmimy z ręki z naszego konia, to faktycznie w końcu widzimy, jak nasza postać trzyma tą marchewkę czy jabłko i podaje koniu do pyska. Jest to może mała zmiana, ale na pewno wizualnie dużo lepiej to wygląda niż poprzednie wielkie metalowe wiadro. Jeśli chodzi o zmiany, których bezpośrednio nie odczujemy w grze, tylko zobaczymy w kreatorze postaci, to twórcy dodali dwie nowe fryzury. Zawsze fajnie jest mieć więcej opcji przy wyborze postaci, także jest to jak najbardziej zmiana na plus.
Ze zmian czysto kosmetycznych możemy także zauważyć zupełnie nowy czat, a także czcionkę, która jest użyta na tym czacie. Zaś w Alderwood i innych lokalizacjach na mapie zostały pododawane różnorakie dekoracje, takie jak nowe murale, murki czy ogrodzenia. Wszystko to ma za zadanie urozmaicić nasz świat i uważam, że faktycznie otoczenie teraz wygląda dużo ciekawiej w wielu miejscach, w których powiedzmy nie przekuwało aż tak wzroku. I to by było na tyle z najważniejszych nowości wprowadzonych w patchu 10 do Equinox Homecoming. Mam nadzieję, że filmik Was zainteresował i że zostaniecie na moim kanale na dłużej. Pa, pa!